Kojarzysz taką grę, co skaczesz sobie ptakiem i robisz potem tak? I tak. Ten Wietnamczyk podobno na tym zarabiał po pięćdziesiąt koła dziennie. Stwierdziłem, że skoro ten chłop mógł, to ja też mogę, bo czemu nie? Deweloperem jestem, dobrym przecież. I tanim. Robimy gierkę, szybko. Krok pierwszy. Grafiki. Oczywiście wszystkie grafiki robimy sami. Hipity hopity, ukradłem se twoje graffiti. Nowy projekt, import grafik, dzielimy je na osobne sprite'y, wrzucamy background, zmieniamy obszar, który widzi kamera. Ma być mały jak mój penis. W końcu możemy dodać ptaszora. Na pewno zapytasz, jak to zrobić. A no nie wiem, tak jakoś sobie klatki kluczowe ustawiasz na oko, żeby to jakoś wyglądało. Trzeba jeszcze dodać podłoże, żeby miała o co nasza ptaszyna rozwalić sobie ryj. Teraz przechodzimy do najciekawszego. Rozdział drugi. Programowanie. Jeśli byłeś ciekawy, jak wygląda praca każdego programisty, dzięki moim niezwykłym umiejętnościom programowania uzyskałem niesamowity kod pozbawiony wszelkich błędów. O kurwa, salto pierd... Nie każdemu udaje się osiągnąć postawiony cel, ale jeśli tylko chcesz, zawsze wszystko ci wyjdzie. Tym sposobem, poświęcając niecałe dziesięć sekund na pisanie kodu, mamy latającego ptaszora, przelatującego przez rury. Teraz jeszcze jakieś U I i reset po śmierci ptaszora. Punkciki za rurki z kremem też będą git. Oczywiście okazało się, że to, co zrobiłem, było w chuj nieczytelne, więc musiałem to delikatnie przebudować. Chapter trzy. Testy na ludziach. Zawsze po zrobieniu gry daj komuś w nią zagrać. Opinia osób trzecich ma ogromne znaczenie. Poproś kolegów, koleżanki, mamę, tatę, dziewczynę.
Chujowo.
No co, bo kurwa przegrywasz?
Tak.
Jeśli twoja gra będzie ciekawa, możesz pomyśleć nad wydaniem jej dalej w świat. Wypuszczając to, co przed chwilą zrobiłem, spowodowałbym zastój na rynku gier mobilnych, bo... bo wszyscy by grali w moją grę. Dlatego tego nie zrobię, bo nie. Jeśli uważasz, że nie umiem robić gier, to zostaw łapkę w górę. Jeśli myślisz, że potrafię, przestań tak myśleć. No, suba też możesz zostawić. Pa.